Już niedługo doczekamy się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. I chociaż pogoda nam nie sprzyja, ale mamy taki już świąteczny i noworoczny nastrój. Dzisiaj odbyły się warsztaty, robiliśmy kartki i to się nazywa scrapbooking. Dzieci były z polskiej szkoły, klasy ósme, dziewiąte, dziesiąte i każdy spróbował coś odnaleźć swojego i stworzyć indywidualny wizerunek z materiałów podręcznych. Robiliśmy wzory, ale każdy odszedł od tego wzoru według swojego temperamentu i upodobania.
Podczas warsztat my robili kartki świąteczne. Mnie bardzo spodobało się ich robić, bo to fajnie spędzony czas i te kartki można potem dać naszym rodzicom albo przyjacielom.
W związku z trudną sytuacją covidową w tym roku niestety nie będziemy mieli wspólnej wigilii, tak jak tradycyjnie. W związku z tym postaramy się, żeby te jasełka utrwalić na filmie i mamy nadzieję, że będą Państwo mogli obejrzeć na kanale YouTube.